Ostatni piątek czerwca, kłaniam się z mojego ogródeczka. Proszę Państwa, w czerwcu trochę przypiąłem się na Facebooku do Kościoła, a w zasadzie do stosunków Polska-Kościół, ale naprawdę nie zrobiłbym tego, gdyby tego nie zrobił prezes wszystkich prezesów. On to zrobił i wygrał majowe wybory do Europarlamentu. Szacunek. Co, nie pamiętacie? Ręka podniesiona na Kościół to ręka podniesiona na Polskę. Walnął z grubej rury i precyzyjnie trafił w głąb serc prawdziwych Polaków. Bo, proszę Państwa, Polacy, no może nie wszyscy, ale znakomita ich część jest przekonana, że Kościół zawsze bronił polskości i chronił przed wrogiem. Od powietrza, głodu, ognia i wojny wybaw nas, Panie. To modlitwa do Boga, rzecz jasna. Ale dla części moich rodaków Bóg jest synonimem słowa Kościół. Bóg to Kościół. Bóg to Kościół. Nie ma innej opcji. Zdziwieni? A dziwi was, że Matka Boska jest Polką? <laughs> Matka Boska Częstochowska jest Polką i królową Polski całkiem oficjalnie, więc o co chodzi? A Kościół wybawia nas i zawsze nas wybawiał od powietrza, głodu, ognia i wojny. To chyba oczywiste. Oczywiste, bo tego uczą w szkołach i o tym mówią w telewizji. A rzadkie, no niezwykle rzadkie pokazywanie faktów, które świadczą o czymś innym, odbierane jest jako atak na Kościół, no albo oczywiście obrażanie uczuć religijnych. Proszę Państwa, w pamięci narodowej całkowicie już zatarło się, że 1000 lat temu tutaj, na tej ziemi, mieszkali nasi przodkowie, prawdziwi Polacy, którzy mieli trochę innych bogów, trochę inne zwyczaje i trochę inną moralność. A już na pewno nie opierali jej na hipokryzji, która jest i zawsze była fundamentem Kościoła.
A nie jest? No przecież wystarczy, żebyście, proszę Państwa, poczytali Pismo Święte, które już od niedawna już możemy czytać bez grzechu. Naprawdę. Od niedawna. Ja tu sobie gdzieś zanotowałem w takiej karteczce, że w 1634 roku Synod Katolicki w Warszawie wydał oświadczenie, że samodzielne czytanie Biblii jest inspirowane przez samego szatana. Synod synodem, ale to właśnie stanowisko zostało zatwierdzone przez papieża. No tak powiedział, ale to było dawno, dawno i nieprawda. Jaka nieprawda, to jest prawda. A kiedy w takim razie Kościół katolicki oficjalnie pozwolił na tłumaczenie Biblii na języki narodowe? No, dopiero w roku 62. Pomiędzy 62 a 65 był drugi Sobór Watykański, 1962, żeby nie było. I pomimo tego, że już mamy takie to nasze oficjalne zezwolenia, prawda? Mam jakieś takie nieodparte wrażenie, graniczące z pewnością, że Polacy i tak Pisma Świętego nie czytają. Nie czytają, bo odkryliby hipokryzję Kościoła. No bo o czym można poczytać w Piśmie Świętym? Pismo Święte mówi przecież o skromności, celibacie, miłości. A Kościół ocieka złotem, pychą, no i miłością. Miłością tyle, że niejednokrotnie pedofilską. No dobrze, ale zacznijmy od pieca. Chrzest Polski. Tak jakoś tłoczyli do naszych głów, że w 966 roku cała Polska ubrała się na biało, poszła do kościoła i została ochrzczona. Tak naprawdę nie wiadomo, kiedy to było i to są w ogóle bzdury zupełne. Ochrzcił się Mieszko, nie wiadomo czy w 65, czy w 6, czy w 7, mniej więcej w tym czasie. I to z powodów politycznych. A Polacy dalej sobie wyznawali tych swoich światowidów w swoich świętych gajach. No i wtedy zaczęto nas nawracać, proszę Państwa, tak samo jak Indian. Dosłownie. Ogniem i mieczem. W 1148 roku legat papieski sprowadził na nas armię cesarską pod wodzą krzyżowca Barbarossy, który zaprowadził kościelny porządek w Polsce. Zaprowadzał, to znaczy wiecie jak zaprowadzał? No wyrzynano w pień wszystkich, którzy tkwili w prawdziwej słowiańskiej wierze przodków, pielęgnowanej jeszcze powszechnie.
A czy wiecie, że jeszcze pod koniec XVIII wieku chłopi musieli słuchać kazań niedzielnych pod karą kijów? Tak. Nie, chłop nie poszedł do kościoła, nie słuchał kazania, w dupę. Polacy bronili swojej prawdziwej polskości naprawdę długo. Nie tak łatwo było wprowadzić u nas wiarę katolicką. Prawie każdy nasz król był obłożony watykańską klątwą. No bo Kościół wtedy okładał klątwami każdego, kto podskoczył. Jak ktoś podskoczył, klątwa, klątwa, klątwa. No. <laughs> Teraz możemy się zastanowić, dlaczego akurat teraz Kościół nie okłada nikogo klątwą, prawda? Bo ludzie mają inną świadomość. Takie czary mary, klątwy, świątwy to już na nikogo nie działają. Znaczy działają, ale tylko na tych, którzy w to wierzą. Tak. No a teraz, jak to z tą wiarą jest, prawda? Przecież teraz, jakby to powiedzieć, wierzący nie wierzą już w co powinni wierzyć. No takie czasy, naprawdę. <laughs> No ale wtedy klątwa to była klątwa. To było coś, naprawdę. Mimo klątw Bolesław Śmiały postawił przed sądem i stracił biskupa Stanisława. Mimo klątw Jagiełło naciął sporo pawich czubów pod Grunwaldem. Klątwa nie ominęła też Władysława Łokietka, Kazimierza Wielkiego, bo oni wszyscy chcieli wielkiej Polski. I właśnie dlatego Kościół nakładał na nich klątwy, klątwa za klątwą. Jakbyście dobrze poczytali historii, proszę Państwa, to byście doszli do wniosku, że za wszystkimi naszymi tragediami narodowymi zawsze stał Kościół, który oczywiście bronił swoich przywilejów i swojego bogactwa. Nie tak było? A kto obalił Konstytucję 3 maja? Targowica. A kto stał na czele Targowicy? Biskupi. Za wszystkimi trzema rozbiorami i za przeszło stuletnią naszą niewolą także stał Kościół. To Kościół zawsze podnosił rękę na Polskę. No, Polska czasami też, no tak jak to było, jak już wspomniałem, <laughs> za Bolesława Śmiałego, Jagiełły, czy za Kościuszki, gdy biskupi zawiśli na szubienicach.
Proszę Państwa, to, o czym opowiadam, to nie jest żadna wiedza tajemna. No chociaż oczywiście nie znajdziecie jej w oficjalnych podręcznikach historii, ale na przykład w Bibliotece Narodowej wszystko jest. Czarno na białym. No i teraz już ukazuje się w internecie. No, <laughs> co prawda na bibliotekę to może sobie pozwolić taki emeryt jak ja, prawda? Uwielbiam. Tam chodzę sobie cichutko, pani mi przynosi książeczki, ja sobie otwieram, notuję. Tak, ale na internet każdy może sobie pozwolić. Więc korzystajcie z niego, dopóki nam go nie wyłączą. I poczytajcie, dowiedzcie się o tych stosunkach Polska a Kościół katolicki. Bo rola Kościoła wcale nie jest jednoznaczna. Oczywiście, że wśród kleru byli też patrioci, którzy nawet tracili życie dla Polski. No ale to byli raczej księża na tym najniższym poziomie hierarchii, bo z ekscelencjami i eminencjami już nie było tak dobrze. <laughs> Czyli było jak zwykle. Proszę Państwa, jedni księża ginęli za Polskę, a inni donosili władzom o tym, co usłyszeli na spowiedzi. No tak, ale to nie chodzi o to, że było kiedyś to dawno, tam w średniowieczu. To było zupełnie niedawno. Chociażby w czasie wojny, gdy kolaborowali z Niemcami. Czy za komuny, gdy donosili czerwony, kto tam, gdzie, te, wszystko wiedział. Komuna wszystko wiedziała. Od kościoła. I teraz kto zważy, ile było zasług, a ile zdrad na przestrzeni wieku? U mnie to raczej czarno widać. Zauważcie Państwo, że teraz przy wszystkich świętach państwowych zawsze musi być biskup, aby świętować nasze wielkie klęski. No bo jakoś tak się porobiło, że Polacy nie świętują swoich zwycięstw, tylko zawsze świętują swoje klęski razem z Kościołem. I to, słuchajcie, to jest naprawdę chichot historii, ale świętują z Kościołem klęski, do których Kościół prawie zawsze się przyczynia. Nie wiem, Polacy albo o tym nie wiedzą, albo, i to jest bardzo ważne, nie chcą wiedzieć. Naprawdę mają taką postawę. Nie widzę, nie słyszę, nie znam się na tym, ja tu tylko sprzątam. Taka właśnie jest postawa prawdziwego Polaka katolika. W takim razie jest takie pytanie, po co chodzą do kościoła?
Ano, do kościoła chodzą po to, żeby spotkać się z Bogiem. I od razu sprzeciwiam się tym wszystkim, którzy krzyczą, że w kościele Boga nie ma. A dlaczego niby nie ma go być w kościele? Bóg jest wszędzie, dookoła, tu, tu, nawet jak zerwę tego kwiat, tutaj też jest Bóg. Znaczy za chwilę go już nie będzie, jak ten kwiatek. Ale na razie jest. Wszędzie jest Bóg. To dlaczego w kościele ma nie być? A przede wszystkim, proszę Państwa, ten Bóg jest tutaj. Ale niektórzy za cholerę nie mogą go tu znaleźć, więc zasuwają do kościoła. Ja naprawdę do nich nic nie mam. Jeśli tam znajdują ciszę, spokój, refleksję i to połączenie z Bogiem, bardzo proszę, niech sobie chodzą. Ale czy trzeba chodzić do kościoła i nic o kościele nie wiedzieć? Przecież jeśli znasz historię polskiego kościoła i akceptujesz to, co robił, to ja nie mam nic przeciwko temu. Przecież to jest twoja ocena, prawda? Każdy ma prawo do swojej oceny. Ona się może różnić od mojej. Wiem to wszystko, co wiem, a jednak wspieram Kościół katolicki. Okej. Gorzej, gdy nic nie wiesz. Więc najpierw poznaj trochę prawdziwej, krwawej, gorzkiej, czasami wręcz obrzydliwej historii. Bo prawda was wyzwoli. Kto to powiedział? Jezus. No to kogo wolicie słuchać? Jezusa czy prezesa wszystkich prezesów? Pochylcie się nad tym. Kłaniam się pięknie.